Cześć, tutaj Karina. Dzisiaj nagrywam dla Was z domu, ale opowiem Wam trochę o eksponacie, który już od wielu lat znajduje się na wystawie w Centrum Nauki Kopernik. Być może nawet go już trochę znacie. Jak myślicie, czy różnica wzrostu i proporcji tych dwóch osób jest aż tak duża? Wydaje nam się, że właśnie to widzimy na załączonym obrazku. No i słusznie, tak nam się tylko wydaje. Tak naprawdę Hania i Weronika są bardzo podobnego wzrostu. A gdyby tak dziewczyny zamieniły się miejscami? Teraz to Hania jest wyższa od Weroniki. Ten pokój chyba jest jakiś magiczny. Ale czy to w ogóle możliwe? Gdy do niego zajrzymy przez okienko, zdaje się, że jest zwykły, jak każdy inny pokój. Tajemnica kryjąca się w tym konkretnym pokoju to jego specyficzna budowa. Sami zobaczcie. Przyjrzyjcie się, jak wygląda układ ścian i podłogi. Czy wszystkie kąty są proste? Czy wysokość pokoju w każdym punkcie jest taka sama? Eksponat ten nazywa się ukryta perspektywa, nie bez powodu, ponieważ to wszystko dzięki zabawie perspektywą i sztuczce scenograficznej, których nasz mózg nie jest w stanie zdemaskować. Perspektywa jest najczęściej używanym i najbardziej naturalnym dla człowieka sposobem odwzorowania przestrzeni na płaskiej powierzchni względem pewnego punktu, który nazywa się środkiem perspektywy. Czyli tak naprawdę chodzi o punkt widzenia. Z perspektywy naszego okienka, patrząc do środka pokoju, widzimy zwykłe, prostokątne pomieszczenie, zwykły pokój, ale tak naprawdę jest on w kształcie trapezu. Tak wygląda geometria naszej nietypowej sali. Jest to spojrzenie z góry na cały pokój. W tym miejscu znajduje się nasz środek perspektywy, czyli okienko. Jest naszym punktem obserwacyjnym. Prostokąt, który widzimy na obrazku, to obserwowany kształt pomieszczenia. W rzeczywistości to jest cały obszar podłogi. Osoba stojąca w tym punkcie zachowuje swoje rzeczywiste rozmiary z punktu obserwacyjnego. Za to druga osoba, która wydaje się o wiele mniejsza, stoi dokładnie w tym rogu sali. Czyli widzimy, że znajduje się w bardziej odległym punkcie od środka perspektywy. A iluzja polega na tym, że wydaje się obserwatorowi, że widzi tą drugą osobę dokładnie w tym miejscu. Obrazek mówi, że z okienka widać tak, jakby obie osoby stały w tej samej odległości, co już wiemy, że nie jest prawdą. Ta iluzja jest znana pod nazwą pokój Amesa. A więc wiemy już, że najważniejszą rolę pełni w nim perspektywa. Jest to też świetny przykład złudzenia optycznego. To konkretne złudzenie wzmacnia szachownica na podłodze.
Ten eksponat jest również jednym z miejsc, w którym najczęściej nasi zwiedzający robią sobie fotki. A właśnie, czy wiecie, jak świetnie można wykorzystać efekt perspektywy przy robieniu zdjęć? Wszystko tak naprawdę zależy od miejsca, z którego chcemy zrobić zdjęcie, czyli wspomnianego wcześniej środka perspektywy. Wtedy możemy nawet dotknąć księżyca, oprzeć się dłonią o najwyższe piętro wieżowca, czy też mieć na jednej dłoni drugą osobę. To proste. Wystarczy zapozować w odpowiednim miejscu i w odpowiedniej odległości od obiektu, z którym chcemy się sfotografować. Wtedy, tak jak w naszym pokoju, obiekt stojący bliżej obiektywu będzie się wydawał znacznie większy niż ten, który stoi w oddali, mimo że tak naprawdę są identyczne. A może macie już tego typu zdjęcia? Chętnie je pooglądam w komentarzach. A z ciekawostek, czy wiecie może, że efekt pokoju Amesa używany był też w wielu filmach? Tylko po co? A po to, żeby stworzyć iluzję różnicy wielkości między postaciami. Na przykład w trylogii Władca Pierścieni. Czy znacie może jakieś inne filmy, w których mogło być to użyte? A może ktoś z Was miał już okazję zobaczyć na żywo tego typu iluzję? Może udało Wam się być w tak nietypowym pomieszczeniu? Jeśli nie, zapraszam Was serdecznie do Centrum Nauki Kopernik na nasze wystawy. Później musicie się koniecznie z nami podzielić zdjęciami, jakie udało Wam się zrobić. Do zobaczenia!